Ok, sprzedałem całą drużynę i będę kupował paczki za całą kasę, jaką mam. Zobaczymy, czy coś z tego będzie, czyli 400 tysięcy idzie na paczki. No to lecimy. Pierwsza paczka. Hazard. Od razu w pierwszej paczce Hazard. Zaczyna się pięknie. I jeszcze tutaj srebrny jakiś. Hazard pójdzie na sprzedaż, pewnie następne paczki będzie. Dobra. To. Nic nie ma specjalnego, sprzedajemy wszystko. No, pierwsza paczka się udała, się zdziwiłem. Zobaczymy, co dalej. Honda. On raczej chyba nic nie warty. Tu Bender widzę, to też na sprzedaż. Honda też na szybką sprzedaż, damy tu trochę więcej. I co tu jeszcze mamy? Kontrakty, to. Nie ma nic. Kolejna paczka. Messi może coś da on. De Jong, on to chyba często jest trafiany. Bo tu widzę jeszcze srebrny jakiś. Nawet taki on wystawimy, za ile pójdzie, tyle pójdzie. Reszta nic ciekawego. To możemy jeszcze wystawić. I lecimy z następną paczką. Oj, to Diarra. Też nic ciekawego. Widzę 1000 jeszcze końców, ale wystawimy go. Tutaj Diagustin, to nie, tu nic, nic. Real Sociedad, tu jakieś te, tu jeszcze monety mamy. I na sprzedaż wszystko. Znowu Messi. Suarez. O, też niezła karta. A nie, to nie ten. <laughs> Jednak nic specjalnego znowu. Ale posprzedajemy tych zawsze, no. Znowu 1000 monet widzę. Dobra, sprzedajemy wszystko. Następne Negredo. Też nic specjalnego, ale wystawić można. Reszta nie ma nic.
Kolejny. Essien. Nawet nie wiem, nam wart. O, jeszcze Wellington widzę. No, nawet takiego może być. No, damy go tam za 500. No, może być. Wellington też nie wiem ile, ale już go damy tam, że niech sobie tak idzie. Już nie ma nic ciekawego. Benzema. Kogo nam da Benzema? Diego Souza. Nie znam. Tempo 49, no to bardzo ładnie. Tu Penet może nam się sprzeda. Zobaczymy. Souza też wystawimy, niech sobie tam idzie. Jeszcze nie ma nic. Lecimy dalej. Znowu jest to. I Ganzo. Też nic specjalnego, ale chyba dobrze ma sztuczki on. Jeśli nie mylę, tak. 5. Niech tam idzie sobie za ileś. No tutaj to się nawet chyba nie opłaca to ustawić. Tu też. Dobra. Kolejna paczuszka. Benzema. Oj, nawet nie wiem, co to jest. <laughs> Tu Arbeloa, a niech sobie idzie. Gdzie ma iść? Nie wiem, co to jest, kto to jest. Tu jakiś ten też pójdzie. I patrzymy dalej. O, Kuba, może Kuba coś nam da. Ciekawego. Poli. Ojej. Żeby się okazało, że ten hazard to pierwszy i ostatni był. Coś ciekawego. A, tu nie mam nic ciekawego. No i nie znam tego pana. Tadić. Też go nie znam. Tadić jakiś. Nie ma nic ciekawego. Kolejna paczka. Znowu Kuba. Mbia. Też nic specjalnego. No ale niech idzie na tę sprzedaż. Tu jeszcze widzę. Ach. Też niech sobie tam idzie. I lecimy dalej z kolejną paczką.
Oxelt. Może coś da. Oj, też nie zdążyłem przeczytać, co to jest. Ale nic na pewno dobrego. Artur jakiś tam. O, Michel Bastos widzę jeszcze jest. Parę groszy będzie za niego. No, trochę więcej damy. Tu coś mamy jeszcze. Darmowa złota paczka. Zaraz zobaczymy, co w tej darmowej będzie. Ale pewnie nic specjalnego w swoim życiu. Wrócimy i paczka, paczka, złota paczka. Evra. Nie jest źle, ale nie jest też dobrze. Leć. Dobra. Tutaj to też te Suarez ten widzę wcześniejszy. Dobra. I lecimy dalej. Messi. Messi tak Ronaldo by wziął, to by nie było źle. Flo coś tam. Nic nie ma. Dobra, kolejny. Też cię nie znam. Z Wolfsburga ktoś. Seedorf. On chyba tempo ma fajne. <laughs> Dobrze mówię? 54. A tu widzę jakiś Eder szybki. Idzie. Gdzie on tu gra teraz? Botafogo. Sprzedamy go. <clears throat> Tu modyfikacja. Już niech sobie pójdzie. Te sprzedajemy na szybką. I lecimy. Znowu Kuba. Może ta coś. Reyes. Dobra. A, niech idzie. Dobra, kontrakty tu Bayern. Jeszcze tu nic nie interesuje mnie. Hart. Reyes, znowu pod rząd. <laughs> Dziwne. Ale niech tak sobie pójdzie. Tu kto jest jeszcze też szybki, też niech pójdzie. Leczenie, to mnie interesuje. Nic. Dalej lecimy. Hernanes. Czy Chicharito? Tak, Chicharito. Nawet nie wiem, ile też wart, ale <clears throat> damy go tak jak jest. Tu Berezucki jeszcze też niech sobie pójdzie. Tu jakiś, nie wiem kto, dobra.
Znowu Kuba. Bradley. Uj, nic. Można to wywalić wszystko. Soldado. Zobaczymy, co Soldado pokaże. Boateng. Tylko teraz który? O, jeszcze De Jong widzę. Kuszczaka mamy jeszcze. Dobra, to niech idzie, to niech idzie, to niech wszystko idzie. Dobra, Hart. Zobaczymy, co pan Hart pokaże. Christian Tello. Szybki dosyć zawodnik. A gdzie tu? O, 31 tempo. O, to jest Lora. Niech idzie. Tello. Też niech idzie. I reszta do sprzedaży. Oxlade. I Gonzales. Tylko jaki Gonzales? Wiatr jeszcze widzę. Bender. Bender to za chwilę się pojawia. Tu trening, tutaj coś tam mnie nie interesuje nic. Ronaldo mnie tylko interesuje. Messi. Messi, Messiego jakby dał. Aha, ma coś tam. O, jakiś ciekawy chyba. Nie, damy go na tą wymianę. Zobaczymy później, jak to wygląda. I lecimy dalej. Zaraz może dla odmiany jakieś za 5000 kupimy jedną czy dwie paczki. Matip. Nic specjalnego, nic specjalnego. Sprzedajemy. Kolejna paczka. Heitinga. I znowu ten Suarez, trzeci raz już. Nic nie ma, nic nie ma. Dobra, dla odmiany Kubę za 5000. Coś tam, coś tam, nie wiem co. Ale nic specjalnego dalej. Wracamy na 7,5. I Sergio Canales.
To się <laughs> chyba tak będzie, że ten hazard się trafi. Na tym zaprzestanę. Ale jeszcze może coś się trafi, trochę pieniędzy jeszcze jest. Zaraz zbliżamy się do połowy. Więc zobaczymy, tu jest, to jest Tiote. Szybka aukcja. Okej. I następna lecimy. Tutaj zobaczymy, co będzie. Stankowicz. Tak, dobrze przeczytałem? Stankowicz. Niech idzie sobie, za ile tam ma iść. Weryfikacja jeszcze widzę jakaś. Środkowy pomocnik ofensywny. A niech, może to też warte, nawet nie wiem. Dobra. Kolejna paczka. Dante. Obrońca Bayernu. Ale słaby, słaby. Sprzedajemy to. Kolejna paczka. Aslandi. On jest szybki, to można też go wystawić. Niech sobie idzie. No nie, dobra, to. I jesteśmy w połowie z jego hazard za 200 tysięcy. Ba! Demba ba. Nawet nie jest zły napastnik. A, niech idzie sobie tak jak idzie. A, nie chcę się patrzeć tam. Dobra. Lecimy dalej. Elmander. Tragiczna paczka. Sprzedajemy. Za piątkę sobie tak jedną walniemy. Pogrebniak. Ojojoj. Te za piątkę to już są w ogóle jakieś tragiczne. Wracamy do Harta. Emenike. On jest szybki, ale chyba nie za bardzo warty. Zobaczymy. Do klubu, niech sobie idzie. Koj, tam, nie interesuje mnie te.
Kolejna paczka. Klik to. Parker. Tottenham. O, widzę tu złotych baru. Damy, niech sobie idzie, potem posprzedaję. O, to widzę dwóch szybkich. Wellington kolejny. 9-2 rocznik. Lecimy dalej. Diego Alves. Bramkarz, jak się nie mylę. Tak. Do klubu z nim. A reszta do widzenia. I Oxide znowu. Nie wiem, co to jest. Zaczęło się hazardem i skończy się hazardem chyba. Smiling. Ach, niech sobie tam do klubu pójdzie. Sprzedamy. Kolejna paczka. Zanetti. Nawet niezły i dobra formacja może być. Jeszcze Ruiz jakiś. A, niech też będzie. Tam nie ma nic, tu nie ma nic. Dobra, dobra. Olson jakiś. Olson, o tempo, widzę, się dobrali wszyscy z tempami tutaj. Beto. 140 tysięcy do końca. Chiellini, tak? Dobrze? Tak? A jak? On jest też wart chyba z 50 tysięcy, coś takiego. Coś tam oddało trochę przynajmniej. Reszta na sprzedaż. I Domizzi jakiś. Było jest. Masakryczna paczka. Lecimy dalej. Też nie wiem, co to jest. Kto to jest, kim on jest.
Użyj, już nie mam. Dobra. Messi. Lazowicz. O Jezu. Coś nie chcą tych kart jakichś dobrych dać. Nie wiem czemu. Ale już 100 tysięcy praktycznie do końca. On tu widzę szybki jest. I sztuczki ma. O, niech sobie idzie do klubu. Sprzedajemy. I dalej. Ricardo Costa. Coś tych złotych zawodników nie chcę dawać już. Hart. I ostatnia stówka kasy leci. Rodriguez. Modyfikator zobaczymy. A, to jest. To nie, to nie. Benzema. Crouch. Tempo ma fajne. 54. Ale może ktoś go nie chciał. Oxford, Chamberlain. McGeady, on jest szybki. I chyba sztuczkę ma coś dobre. 5, tak. Także on coś tam może kosztować. Dobra, Benzema. Romero. Lora. Jeszcze widzę taki bramkarz taki niech będzie. Tylko Lorę widzę szybki też nie będzie. Reszta do niszczarki. Benzema. Touré, tylko jaki Touré? Może Jaja? Tak jest. Jaja Touré. Coś tam też jest warte. Do klubu z nim. Dobra, to sprzedajemy wszystko. Coś tam się zwraca powoli. Zobaczymy, jak to na końcu będzie wyglądać. Lora, znowu ten Lora, już od trzeci czy czwarty raz.
Z nim nic nie zrobimy. Sprzedaż, wszystko. Kolejna paczka. Mark ter Stegen. Dobry bramkarz. Tu modyfikator jeszcze. O. Lecimy dalej. Beckham. Beckham, Beckham. Dawid. A weźmiemy. Kolejna paczuszka. Endoi. Tak czytałem, ale nie wiem. Endoi, dobrze. Ale nic specjalnego. Po raz kolejny. Sprzedajemy. Dalej, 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 dalej. Di Alessandro. A, niech pójdzie do klubu. Modyfikator LPLS. A, wyślij wszystkie karty do klubu. Sprzedaj. 40 tysięcy do końca. Daj time. On też chyba sztuczki ma dobre. Ogólnie dobry zawodnik. Tak. Wyślij do klubu. Diuru. Zbliżamy się do końca. Quagliarella. Juventus, tak? Juventus. Dobra, bierzemy go. Henry. Abiat jeszcze tu się pojawił, też go weźmiemy. Jego też weźmiemy. Chelsea tu nie trzeba nic. No i praktycznie ostatnie trzy paczki. Raz. Cristito, szybki lewy obrońca. CSKA, tak? Nie Zenitu. Dobra.
Dwa. Messi, możesz coś dać. Molina. Przedostatnia paczka. Sprzedajemy całą. I ostatnia paczka na dzisiaj. Cyk. I Gabulow, czy coś tego typu. Ostatniej paczce, ale tu nie ma nic ciekawego. Także tutaj będzie tyle. Teraz popatrzymy, co nam dało. Ogólnie to wszystko. Składy, tak. I to jest tak, Toure, Chiellini, Gaitan, Diego Alves, Parker, Zanetti, Ruiz, Anguilla, ci tacy oni mniej znani. Wellington, Waldstein, takie tutaj nic ciekawego. I jeszcze tych, co powystawiałem, już pokażemy. Konik, Bender, Honda, tacy mniej znani. Negredo, Essien, Wellington, Diego Souza, Ganso, Mbia, Michel Bastos, Evra, Eder Cedor, Chicharito, Boateng, Lora, Tello, Stankovic, Tut Aslan, Diababa, Edin Hazard i Gilvan. Więc to na tyle, tu jeszcze by się Hazardę wystawić. Także na tyle dzisiaj. Dzięki za oglądanie.